Dobra, chyba jedziemy. Tak. Stawiam, że tak, pokazujcie mój ekran. Dobra. Witam Was serdecznie. Dobra, to teraz do wszystkich, również tych, co słuchają. E, o, zaraz padnie mi bateria, zarąbiście. Um, czekajcie, szybko wymienię ostatnie dwie baterie. Jest wszystko dobra, tylko wymienię baterię. I jesteśmy, Dobra. Jesteśmy w domu. E, także tak, jutro zajęć niestety nie ma, dlatego że um, Korneli wybuchł samochód. E, znaczy nie wybuchł, żyje, tak? E, a więc ja muszę zostać na chacie i odebrać paczkę, a nie wiem, o której będzie kurier. Widzimy się za tydzień w poniedziałek. Za tydzień we wtorek jest mecz, no to wiadomo, tak? E, może będzie okazja tu przyjść i obejrzeć razem, jakby ktoś chciał. E, kolejna rzecz. Tak jak mówiłem, e, przez ostatni czas bujałem się z Unrealem. Myślałem, link, który dostaliście do budowania i e, instalowania pierwszego projektu w Unity, pochodził z innego kanału, e, ale po wielu przemyśleniach postanowiłem e, kontynuować moje wiekopomne dzieło i docenię subskrypcję tego kanału, gdyż e, znajdziecie tam już dwa filmiki na temat Unity, a, albo trzy, a pojawią się niedługo kolejne. Jedną z rzeczy, którą chcę zrobić, jest pokazać, jak budować gry trzy D w Unity i jak, um, i jak zbudować być może nawet całkiem fajną grę F P S, jak mi czas pozwoli. Um, Dlaczego taką decyzję podjąłem? Jak gdyby, że będę kontynuował Unity, no tam ten kanał, no tam już mam fame, tysiąc osiemset subskrypcji. Dlaczego Unity? Dlatego, że was kocham i specjalnie dla was będę dalej nagrywał o Unity i C Sharpie. Również dlatego, że w Unrealu większość rzeczy, e, Unreal jest przepotężny, jest cudowny jako silnik, natomiast ma nie najlepsze wsparcie do dwa D i wiele rzeczy tam można wyklepać tymi blueprintami, a ja chciałbym jednak zostać przy tym programowaniu, jak gdyby twardym kodowaniu, które robię w pracy tutaj, pracując jako frontendowiec. E, poza tym tak naprawdę często jest taka opinia, o, o mój Boże, czemu robisz tą grę w Unity, gry w Unrealu wyglądają lepiej. No ale jak spojrzymy sobie na takie gry jak Escape from Tarkov, które chyba wam pokazywałem, jak, jak ta gra wygląda, tak? Albo Get the Fuck Out, które również jest napisane w Unity, to jak gdyby widać, że nie musicie zaprzęgać czegoś takiego jak um, Unreal po to, żeby zbudować fajną grę. Zresztą nie okłamujmy się, na początku nasze gry to są przeskalowane kwadraty, także nie potrzebujemy zbyt wiele od życia. Ok. Um, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Czyli zajęcia są w poniedziałek, to znaczy, że nasze spotkania najprawdopodobniej przeciągną się do grudnia, ale to nie problem. Właściwie dla was to nawet lepiej, bo daje to wam więcej czasu na napisanie gry. Ok? Także tutaj jest bonus. Kto już zaczął coś pisać swojego? Nie no! Jest, jest. A dobra, zapytam, kto ma pomysł? Dobra. Pamiętajcie, że zawsze możecie przyjść do mnie, skonsultować pomysły, albo możemy zgadać się na Discordzie, czy tu i razem pomyśleć, tak? Jedna rzecz, o której wam opowiem na wstępie dodatkowo, nim zaczniemy kodowanie. Istnieje coś takiego jak Game Design Document. I jest to pewien standard dokumentacji, nawet nie do końca technicznej, która opisuje, co będzie w grze. Tworzenie gry jest procesem iteracyjnym. Jak gdyby wiecie, że nie wiem, Call of Duty nie skończyło się na jednej wersji i że za każdym razem, jak też odpalacie jakąś grę, czy na Steamie, czy coś, to widzicie kolejne wersje, patche i poprawki. Ok? Są, gry są rebalansowane i zmieniane obecnie w trakcie życia. Kiedyś było tak, ci starsi, co już chodzą o laskach, to pamiętają, że dostawałeś płytkę i to było to. To była gra. Nie było patchy, update'ów, D L C-ków, nic takiego. Tak? Game Design Document jest to dokument, który opisuje główne funkcjonalności, które będą w grze. Czyli wprowadzacie pewne założenia. Ok, buduję grę, jak gdyby w przypadku naszego Snake'a mamy pewne założenia, tak? Mamy postać gracza, która jest czerwonym kwadratem, zielonym kwadratem, który zjada czerwone kwadraty i wtedy rośnie. Jak uderzy sam w siebie, to zginie. Ok? Ten dokument to jest opis i zbiór zasad i funkcjonalności, które będą w waszej grze. Wzorce do takiego Game Design Document możecie znaleźć w internecie. I teraz tak, kiedy się uczycie, czy piszecie ten pierwszy projekt, nie potrzebujecie tego, bo jesteście w miarę możliwości w stanie zachować cały koncept i rozwiązania w grze w waszej własnej głowie. Ale jeśli zaczniecie pracę w branży, spotkacie się z takimi dokumentami, które są bardzo, bardzo przydatne, zwłaszcza wtedy, kiedy pracuje się w teamie. Ok? Także chciałem nadmienić, że coś takiego jak Game Design Document istnieje.
A my lecimy do naszego cudownego projektu. Um, na czym my stanęliśmy? Ok. Zrobimy na początku taką cudowną rzecz. To jest to. A ja sobie odpalę też już skrypt. Zajmiemy się na razie problemem, właściwie może nie problemem, ale zajmiemy się jak gdyby podstawą naszej gry, czyli sprawimy, żeby nasz węż, wąż? Wąż. Węż, węż brzmi dobrze, nie? Brzmi epicko. Nasz węż rósł. Dobra. To już się odpaliło w Visual Studio. I tak naprawdę ten proces zjadania żarełka dzieli się na dwie części. Kiedy nasz wąż uderzy w żarełko, my musimy zespawnować w nowym miejscu nowe żarełko, żeby mógł dalej kontynuować swój proces jedzenia. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, my musimy sprawić, żeby do naszego węża doczepił się kolejny segment. Ok? Czy to ma sens? Dobra, zacznijmy od tej prostszej rzeczy, czyli od ogarnięcia żarełka. To jest to, to jest to, to jest to. Alrighty then. Zobaczmy na nasze żarełko. Co ono ma? Ono ma box collider, tak? Jak widzimy tutaj, ja go chyba przeskalowałem specjalnie, żeby był zbyt duży, a więc zwróćcie uwagę, czy tutaj w Box Collider dwa D w size macie na pewno jeden, jeden, tak żeby Box Collider dopasowany był wymiarami do tego, co widzimy na ekranie. I teraz to, co mieliśmy dotychczas, to jeden jedyny skrypt, który przyczepiliśmy do playera. Teraz pora, żeby dodać kolejny skrypt, który tym razem do, dodamy do naszego żarełka. I teraz jeszcze pozwolę sobie nadmienić jedną rzecz o skryptach. Nasza gra jest prosta. Dlatego możemy sobie pozwolić, żeby większość funkcjonalności naszego playera zamknąć w jednym skrypcie. Ale założeniem Unity jest budowanie komponentów, czyli modułowość. To znaczy, że w przypadku bardziej skomplikowanej gry wasze funkcjonalności będą rozdzielone między różne skrypty. Wyobraźcie sobie dość złożoną grę, jaką jest jakiś looter shooter. Czyli biegacie, strzelacie, ale też zbieracie jakieś rzeczy do inwentarza, a być może też budujecie jakąś bazę.
Jeśli ktoś wpadnie na pomysł, żeby to wszystko zmieścić w jednej klasie, w jednym skrypcie, to jest dla niego specjalne miejsce w piekle. Wasze funkcjonalności powinny być rozdzielone na skrypty, czyli w oddzielnym skrypcie funkcjonalność strzelania, w oddzielnym skrypcie funkcjonalność zarządzania inwentarzem, w oddzielnym skrypcie budowanie. I teraz jedna ważna uwaga do programowania w ogóle, nie tylko do Unity i C Sharpa. Dużo lepszym rozwiązaniem jest mieć dużo małych plików niż mało dużych. Ok? Czyli starajcie się jak najbardziej rozdzielać swój kod, tak żeby był modułowy. Czyli jeśli spojrzymy nawet na funkcjonalność strzelania w grze, tak, to oddzielny skrypt może zarządzać ilością amunicji, oddzielny skrypt jakimiś dodatkami, które są w broni, jak nie wiem, wymienna kolba czy zmieniany celownik. Jeszcze inny może obsługiwać trajektorię pocisku, jeśli zachowamy jakąś fizykę, tak, pocisku. I jeszcze inny zarządzać tym, jak zmieniać bronię i komunikować się z inwentarzem. Tak? To jest, siemano, to jest bardzo, bardzo ważne. Tak samo jest w przypadku, kiedy piszemy projekty webowe, tak? Czy jakiekolwiek inne. Dużo małych plików, a nie mało dużych. Dlatego, że duże pliki ciężko się czyta i ciężko refaktoruje. I dużo łatwiej, jeśli okaże się, że jakieś funkcjonalności są podobne, dużo łatwiej jest połączyć parę plików w jeden i to zrefaktorować i doprowadzić do porządku, niż sensownie